Siema, z tej strony Lisek i w gościnie
Michał i...
ja, Michał. Yy, to mój kuzyn Michał. No właśnie się przywitał z wami. I sobie zrobimy pack opening za dwieście tysięcy. Tutaj widzi-, widzicie, chociaż nie wiem, nie jest, nie, nie widzicie tego. dwieście tysięcy. W poprzedniej paczce trafiłem sobie za piętnaście tysięcy i trafiłem Marco Reusa. Jest warty siedemdziesiąt tysięcy.
No prawda.
Cicho, Michał, proszę ciebie. Jest! I właśnie go ktoś kupił, bo teraz mam dwieście czterdzieści trzy tysiące. I Rosji. I to w zasadzie to tylko tyle. Fucking. A ja nie wiem, czemu ja nie mam... Aha, ja mam, mi się przypomniało, że ja tego Reusa trafiłem w darmowej paczce. Czekajcie, bo chyba źle tutaj widzicie. Teraz nie wiem. Muszę tylko zobaczyć. Zobaczę, jak widzicie zawodników tutaj z kamerki. Powinniście chyba raczej widzieć. Widzicie, ci, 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 ci. Nie widzicie. Chociaż? Nie, nie. Tak trochę lepiej. To jest Milner, Veltman, srebrna paczka. Dobra, weźmiemy. Jak się Reus trafił, to może teraz też coś dobrego. No i co tam u ciebie słychać, Michał?
Dobrze jest. I mogę wygrać...
Ciszej się mówi. No, co możesz wygrać?
Mogę wygrać darmową paczkę. I do tego wygrałam e, najsilniejszą...
Dobra, masz, Michał. Pozwo- z, z, zrobię ci taki prezent i sobie otworzysz jedną paczuszkę. No, podejdź tu. Kurde, dobra, sorry. No, a zaraz ci dam, dobra? A, pięćset trzy monety. Chociaż jak w srebrnej paczce bym trafił yy, tego Arkadiusza Milika. Yy...
Co?
Ciszej, Michał, kurde. No, to idź do mamy. Cześć. Pożegnaj się. O, cześć.
Pa, ludzie!
No, spierdol. Dobra, Michał już spierdolił, to dobrze jest. I kto nam się trafia? I czy to będzie ta karta? Chyba jednak nie. Lecz mamy Kokę. Uuu, dobra karta. I Laramendi również. Hmm, dobrze, jest jeszcze jedna złota paczka. Ja to będę lepiej trzymał w ręce, bo wy tak mi się zdaje coś, że nie widzicie.
Powiem wam, żebyście również czytali opisy, ym, jakie dodaję. trzy tysiące pięćset... No, no dobrze jest. Kurde, leżcie tutaj, debil jeden. Michał. Ciszej nie potrafisz?
Nie.
Cześć.
To ja.
Dobra. Otworzymy sobie złotą paczuszkę. Może się trafi kolejny Royce lub ta karta, na którą czekamy. I monety. Jedyne dobre. Powiem wam, że w złotej paczce jeszcze nie trafiłem ani razu. No, jakby to powiedzieć, że... Że za każdy, o po prostu, że za każdym razem trafiałem jakieś monety. W każdej darmowej paczce. Nie było takiego razu, żebym jeszcze nie trafił darmowych monet. O, tak wam to powiem. Jak zapewne widzieliście mojego zawodnika, którego sobie kupi, którego, którego trafiłem w złotej paczce za siedem i pół ka. Zaraz wam go pokażę. Muslera. Bo ja wiem. Wie, sprzeda się chłopak. Niech się cieszy. Ale Royce nie spodziewałem się. Zwrócił mi wszystkie paczki poprzednie z poprzedniego filmiku. Jeszcze wystawiłem dużo kart. Ostatnie dwie paczki. I czy to będzie karta taka, na którą czekamy? Czyli Cristiano Ronaldo lub Messi lub Robben lub Ibrahimowicz. Kolejny De Rossi. O, Rui Patricio. Mm-hmm. Baby, coś tam, coś tam.
Jeszcze nam zostało dwieście tysięcy. Otworzyliśmy sześć paczek za piętnaście tysięcy. sześć, yy, piętnaście, trzydzieści. cztery paczki za trzydzieści tysięcy i ciągle nam się zwraca do dwustu tysięcy. A czy teraz nam się zwróci? Kastań. Nie, szkoda mi ciebie. Ty, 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 ty. I tylko was proszę, nie dawajcie łapek w dół. Jeśli, jeśli robicie to ze złości, to naprawdę coś z wami jest nie tak. Niektórzy, niektórzy ludzie dają to, jak im się nie podobało, ale nie lubię tak, tak, takich, którzy dają to zwykłej złości, mm, bo kogoś nie lubią albo coś. Wybaczcie, że się zacięło, ale w ten czas wam pokażę coś. Chyba, nie wiem, się ścięło całe, ja pierwsze. Dobra, ludzie, na tym chyba zakończymy. Albo jednak nie zakończymy. I oto właśnie ta karta. Luis Suarez. Tutaj Przemysław Tytoń, Miller, Edin Dzeko. Ty, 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 ty. Tutaj na ławce rezerwowych jest Rooney i David Luiz. Otwieramy jeszcze paczuszki. Jeszcze nam... Co wy chrzanicie? Dobra, ludzie, sobie to przeczytajcie. Serwery, serwery E A są chwilowo niedostępne. Spróbuj y, s, sprawdź swoje połączenie z internetem y, lub spróbuj y, ponownie później. Dobra, ludzie, na tym chyba zakończymy. Dlatego jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba. I serdecznie dzięki za oglądanie. I cześć na razie.